Przedstawiam Państwu profesora Jerzego Bralczyka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak mówić, żeby nas słuchano? To jest pytanie, które nam czasami spędza sen z powiek, zwłaszcza jeśli mówimy i czujemy się przezroczyści, kiedy widzimy, że te słowa nie docierają do adresata.
Czyli ma pan na myśli pewne ze znaczeń słowa, żeby nas słuchano, słuchano, czyli żebyśmy byli słyszani, słuchani, ale żeby nas słuchano, to może znaczyć też, żeby by inni byli nam posłuszni. No i czasami to mylimy i tak mówimy, żeby ludzie nas słuchali, czyli żeby, jak to niektórzy mówią, słuchali się nas. To nie jest forma zupełnie niepoprawna. Jest sporo takich zasad, najczęściej one są negatywne, w tym sensie, że, że czego nie robić. Nie pamiętać przez cały czas, że naszym celem jest bycie słuchanym. Nie być nadmiernie poprawnym także. Starożytni mówcy czasami w swoich przemówieniach umieszczali taki pasus, że nie są dobrymi mówcami. O, gdybym ja dobrze mówił, to bym wszystkich tutaj porwał, przekonał, ale niestety nie mam tego daru. Dlatego, że między innymi dlatego, że w ten sposób uchodzili za bardziej wiarygodnych. Ktoś, kto mówi nadmiernie poprawnie, no niektórzy nie potrafią mówić niepoprawnie, to też jest jakaś wada w gruncie rzeczy. Ale jeżeli ktoś jest taki super poprawny, to może uchodzić za sztucznego. A sztuczność, nienaturalność jest jednym z wrogów wiarygodności, no i też atrakcyjności. Bo powinniśmy być przede wszystkim naturalni, ale jak mi powiedzą, bądź naturalny, to dopiero wtedy.
To się spinamy.
Panie profesorze, podobno nie możemy być monotonni, czyli mówić jednym e, ciągiem, e, bez żadnych przerw i pauz znaczących, e, bez podnoszenia i obniżania głosu, bo wtedy w ogóle nie słuchamy.
Ach, oczywiście. To zależy od bardzo wielu czynników. Pamiętam wykłady pani profesor Stefanowskiej, która mówiła dość monotonnie, zresztą czytała, głosu nie miała najpiękniejszego, odgarniała denerwującym ruchem włosy z czoła, jednak słuchało się jej z zapartym tchem. To od czasu do czasu spotykamy ludzi, którzy mają tak ciekawe rzeczy do powiedzenia, że monotonia może nawet w pewien paradoksalny sposób pomagać, bo wciąga wtedy nas nie forma, tylko treść.
I skupiamy się na tym.
No i skupiamy się na tym i chcemy wyłuskać to, co tam jest najważniejsze. Ale może niedobrze by było, gdyby takie porady trafiały do wszystkich, jak dobrze mówić. To jest trochę tak jak na przykład z nauką samoobrony. No, sztuka szlachetnej samoobrony bardzo często bywa sztuką brutalnych ataków. I jeżeli dowiedzą się o tym, jak przekonywać na przykład ludzie, którzy nie powinni, no jest to jeden tylko z powodów, dla których nie powinniśmy tak, tak bardzo tego rozpowszechniać.
Mhm.
Spotkałem niedawno pewnego pana, który powiedział, że bardzo wiele mi zawdzięcza, bo nauczyłem go mówić.
Mhm.
No i w pewnym momencie poczułem coś w rodzaju żalu. Że może nie, nie, niekoniecznie tak było.
Niepotrzebnie.
Poza tym szuka się tego kamienia retorycznego, tak jak kiedyś szukano kamienia filozoficznego, takiego sposobu uniwersalnego.
Mhm.
Retorycy przez kilka tysiącleci nie wypracowali takiego sposobu, dzięki któremu można by wszystkich zawsze, wszędzie przekonać. I to byłoby bardzo dobrze. Teraz psychologowie wzięli się do tego, więc kto wie, może się niestety źle skończyć.
Mhm. Media żywią się emocjami, telewizja zwłaszcza. Media, chcąc przykuć uwagę ludzi, generują emocje. Czy słuchacz, inaczej, czy mówca, który chce przykuć uwagę słuchacza, też powinien apelować do jego emocji?
Do emocji. Nie może nie apelować, nawet jeżeli nie jest tego zupełnie świadom. Natomiast mnie zaciekawiła ta metafora, która jest powtarzana i której już sobie z której nie zdajemy sobie sprawy. Przykuć uwagę.
Mhm.
Dlaczego uwaga jest czymś, co się przykuwa? No przykucie jest czymś na, na stałe zupełnie, przy czym jest to też no, wynik jakiegoś działania dość inwazyjnego. Trzeba kuć, żeby przykuć.
Bo to mozolny proces.
Mozolnie nawet, właśnie, właśnie.
Czasami.
Zwracajmy zresztą uwagę na metafory, bo one coś ciekawego mówią nie tylko o języku, ale też o tym, co za językiem jest, o tych naszych sposobach myślenia o świecie.
Mhm.
Wracając do tego, jak mówić, nie zastanawiać się nad tym, zwłaszcza podczas mówienia, bo to jest dość oczywiste, że uwaga trochę zabija. Trochę zabija, to też ładne sformułowanie, prawda?
Można być trochę w ciąży dzięki temu też.
<laughs> Trochę, bo troszkę to zabija, ale nie całkiem. Wiarygodność, naturalność, spontaniczność, będę to powtarzał. Ogromnie wiele zależy od intonacji, od prozodii, od artykulacji, od sposobu wymawiania słów. Przecież kiedy wymawiamy słowa, stają się one często podobnymi do tego, co oznaczają.
<laughs> Szeroki, długi.
Czasem szeroki albo długi. O właśnie, pan tak może powiedzieć, ja nie mogę powiedzieć. Tak, ale no powiedz.
Ja mogę szeroki spokojnie.
<laughs> No właśnie, to, to nie, to przesada oczywiście. Ale, ale istotnie sposób mówienia sprawia, że mówimy obrazowo. O, ja teraz powiedziałem obrazowo. I to obrazowo miało zabrzmieć obrazowo. Jeżeli intensywnie myślimy nie o tym, jakie wrażenie zrobimy, ale o tym, o czym mówimy, o czym mówimy, co jest treścią, no to ta treść się w formę powoli zaczyna przekła- przekładać, w formie uwidaczniać.
No właśnie. Panie profesorze, co pan myśli o ludziach, którzy nie mówią z głowy, czyli z niczego, jak mówią niektórzy, a z kartki?
Można, można i czasem nawet bywa tak, że czytanie, które jest wspólnym niejako. Ja teraz na przykład mogę wziąć jakąś kartkę i tak czytać, żeby wszyscy myśleli, że czytają wraz ze mną. Że ja jestem jednym z czytelników i wszyscy inni też tego właśnie tekstu.
Mhm.
Jeżeli człowiek mówi i mówi z głowy tak, że słychać, że on to wszystko zna na pamięć i powtarza, to już jest niedobrze.
Mhm.
A jeżeli on czyta, to może się czasem nawet zdziwić temu albo zastanowić nad tym i inni także mogą, mogą to zrobić.
Mhm.
Byłem na spektaklu Pan Tadeusz, który był czytany. No, może Państwo pamiętają, w Teatrze Narodowym to było. No i tam aktorzy czytając potrafili właśnie przykuć uwagę. A nigdy chyba nie słyszałem takich, takich oklasków jak po odczytaniu spowiedzi Jacka Soplicy. Siedział aktor na łóżku, miał kartkę i czytał. I czytał. Ale to było fascynujące. I pan Bonaszewski, który, który to znakomicie potrafił zrobić, zebrał oklaski nieporównywalne z innymi.
Mhm.
Czytać spowiedź Jacka Soplicy i tak zainteresować. Ale to tak właśnie czasem jest, że czytanie może być interesujące. Ale jeżeli czytając dukam i co ja tu mam napisane, no to wtedy nie jest to, to jest troszkę gorsze.
Gorzej.
Myślę, że najlepszym dowodem na to, że rady profesora są skuteczne, skuteczne w kontekście tego, jak mówić tak, żeby nas słuchano, jest obecność tej oto dwójki, która postanowiła przez chwilę zamilknąć po to, żeby wysłuchać tych wspaniałości.
Loży słuchaczy.
Natomiast za chwilę ich uruchomimy i porozmawiamy o prywatkach, których już nie ma. Bardzo dziękujemy profesorze.
Dziękuję bardzo.
Panie profesorze.